Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku, drugim już.
Chomiki na zawsze. Teraz w tym odcinku opowiemy Wam o różnych przysmakach i karmach, które polecamy dla chomików. Zaczniemy od karmy. Karma warzywna wygląda pudełko. Tak. Mamy sześć pięćdziesiąt kosztowała i trzysta gram. Naprawdę dobra, ale no dosyć kosztuje. Także mamy, tutaj pokażę, jak wygląda.
Już mamy resztkę, ale przepraszamy za to.
No. No, bo chodź, dobra jest. Lubię. Lubię chomiki. Teraz mamy tak, karmę pełnoporcjową. Tak wygląda opakowanie. Yy, kosztowała trzy pięćdziesiąt pięć, a czterysta gram, więc się opłaca. Yy, naprawdę Vitapol jest bardzo dobre, polecamy.
Właśnie i żeby nie było hejtów, bo Vitapol jest naprawdę bardzo dobra i naprawdę chomiki potem nie za bardzo tyją, a jak tyją, to znaczy, że im smakuje.
Dobrze, teraz mamy karmę yy, tropikalną, też z Vitapola, ale mamy w takiej miseczce. Tu pokażę, jakie różne tropikalne przysmaki dla chomików. Naprawdę polecam. Teraz opowiemy o dropsach.
O kolbach.
O kolbach, przepraszam.
<laughs> Pomyliłaś. E, więc tak, pierwszą kolbę to jest kolba zimowa, które składniki e, są takie, żeby były dobre na zimę. Znaczy po prostu, żeby chomik miał dobrą odporność i był zdrowy, z Vitapola. Smaker snack, smaker zimowy, jak już mówiłam, tak tutaj są, tak. I tu jest jabłko, chrupki ryżowe, rodzynki, kokos i zawiera naturalne witaminy, woo! A nie są jakieś tam barwniki i tak dalej. To w niektórych kolbach są. Niestety, niestety. E, no i tu, tutaj już nic nie ma, no bo jedną kolbę ma moja koleżanka, a drugą kolbę em, mam ja, <laughs> w, znaczy w klatce, tak. Drugą kolbą y, są, znaczy jest, znaczy są, <laughs> są y, kolby mm, ogórkowe z Vitapola z takim oto zeptysiem żółtym, bardzo ładnym. Em, bardzo ładnie wyglądają, ale strasznie śmierdzą. Więc tak, następną kolbą, już przedostatnią, <clears throat> jest kolba jedyna z Nestora. My mamy albo z Vitapola, albo z Nestora, ale bardzo mało rzeczy z Nestora. To jest kolba stick um, tropikalna z kokosem i bananami, jak tu można zobaczyć. I mm, tutaj jest napisane, że kokos i banany, a tu y, zabawa w zguby ziareń, taki słodki kostek. I tu są, że witaminy i tak dalej, i tak dalej. I tu została jedna kolba, wygląda ona o tak. I jest ona o wiele dłuższa niż z Vitapola, ale za to cieńsza. A tu znowu naszą grubą kolbę i małą em, kolbę z Vitapola, em, owocowa z czerwonym zeptysiem.
Owocowa.
Dobrze, teraz opowiemy o witaminach. Witaminy, granulat nazywają się, tak wygląda.
Witaminowy. Bo też jest normalny w karmie.
Witaminowy, granulat witaminowy. Dobrze, teraz przeczytam witaminy. A, D, E, K, D, B dwa, B sześć, B dwanaście, K trzy i C. To te witaminy kosztowały jeden złoty, naprawdę polecam. One są też z Nestora.
Ale było ich dość mało, bo tyle.
No, bardzo mało ich jest, ale jeden złoty. Na długo starcza nawet, dwadzieścia gram.
Ok, teraz y, pokażę tylko jedną rzecz, y, y, która jest no tak jak właściwie mm, jak kolba, ale nie jest to kolba.
Kolba.
Y, więc wygląda ono o tak, to jest Vitapola, taki rożek, no każdy właściwie wie, o co chodzi. To jest rożek o smaku orzechowym, który cudownie pachnie, cudownie.
Naprawdę polecam.
E, tak. No i oczywiście to się różni tylko, że wafelek, więc jest więcej, no bo tam kolba to są tylko orzechy, a potem jest po prostu już drewno, a tutaj jest jeszcze wafelek, ale to starczy naprawdę na długo. No więc polecamy.
No. Teraz y, powiemy o taki,
Zamiennych siana. To jest zamiennik siana.
no, miks ziołowy taki, tak. Y, pa, tak to wygląda. O, tak, pokażemy na przykład tak. Y, to naprawdę dobre na śniadanie dla chomika. Podajemy mu. I to naprawdę polecam. To jest także z Vitapola.
Mm, dobrze, więc teraz ja powiem o dropsach zwierzaczka. E, więc tak, dropsy są takie, przynajmniej takie jak my posiadamy, które kosztowały cztery złote. Innych naprawdę nie mogę Wam powiedzieć, no bo po prostu nie wiem. Um, bo już nie mam opakowania od nich, co jest bardzo złe. I to są kolby warzywne, bo nie wiem, kiedy się kończy ten. Ale nieważne. To są kolby warzywne, yy, kolby, dropsy warzywne, które wyglądają mniej więcej tak, bo nie, może, nie mogę za bardzo tego pokazać, bo wszystko mi się teraz wysypało. I jak możecie zauważyć, te dropsy są o wiele większe niż dropsy z Vitapo, z DacoArt, przepraszam, bo z Vitapola naprawdę są większe. I one kosztowały cztery złote równo. To jest, to są, a, tylko już takie foliowe opakowanko od, kol, od dropsów y, jagodowych. Tak one wyglądają. Y, Ko, i takie, zostały mi tylko dwie w woreczku foliowym, bo to są od mojej koleżanki, takie inne niż tej, która teraz ze mną nagrywa. Um, która też ma chomika i dała mi kilka takich. To są orzechowe. Tak.
Um, I jeszcze tutaj z Dako Art, jedyne dropsy z Dako Art, które mam. I w ogóle z Dako Art <laughs> to tylko to mam. E, wyglądają one tak.
Nie jest
I to są ym, dropsy jagodowe. Jak one wyglądają.
No, dobrze. E, teraz tak, pokażemy paluszki dla chomików, naprawdę dobre, bardzo polecam.
I to jest taka karma uzupełniająca.
One kosztowały, no, karma uzupełniająca, on kosztował osiem dwadzieścia sześć, trzysta gram. I y, to jest bardzo dobre, tylko no, najgorsze jest w tym barwniki, no niestety, tak ten, ale naprawdę bardzo dobrze.
No niestety ma barwniki.
Chomiki, mój na przykład bardzo to lubi, koleżanki też.
Pokaż się.
Y, jeszcze tak tu było widać w środku, tak to właśnie wygląda. Takie różne kolorowe, bo barwniki ma.
Różne takie kolorowe.
Tu jest ten pszenica, mąka, takie różne składniki.
E, tak. Teraz pokażę, mm, no już nie wiem jak to nazwać. To są po prostu już takie przysmaczki podobne do dropsów, ale to nie są dropsy, bo to są lepsze od dropsów rzeczy. Bo to są takie y, płatki, co dobrze robią na zęby, bo są twarde. Tak, twarde, o, nie mogę aż przełamać ich. A, dobra. Mogę, nie są aż tak strasznie twarde. No wyglądają tak. Połówka przynajmniej tak wygląda. Um, no i dobrze się sprawdzają, choć teraz już nawet, no, mój chomik tego nie lubi, ale jakoś, no, kiedyś lubił i polecam to. To jest z Vita też.
Dobrze, teraz pokażemy takie warzywne rurki. Tak wygląda, tak? Warzywne rurki też z Vitapol. Pokażę, tu są tak, tak jak dla nas, bardzo dobre, ale tu mają na przykład, tu jest zielony, tu na przykład jest pomarańczowy, różne takie i czerwony, tak, ale tu na razie to nie widać.
I jeszcze czerwony. I
Tu, o, jest jeden czerwony.
o, i to jest buraczany, ten pomarańczowy, który tu widzimy, to jest marchewkowy i jeszcze jeden to jest groszkowy. Ten. Tak?
Polecam naprawdę.
Dobrze, więc następną rzeczą, już ostatnią na mojej liście, jeszcze <laughs> jedną rzecz pokażę. Moja koleżanka, no nie wiem, czy to jest rzecz, którą się kupuje w zoologicznym, ale okej. To są takie miks pałeczki, tak to się nazywało. Było one w normalnym takim opakowaniu jak od dropsów, tylko że było miks pałeczki napisane. Um, ale już też tego nie mam. Um, one, nie widać tego na kamerze, mają bardzo piękne kolory, różne, tak jak nie było widać tych paluszków, ale nieważne. I tu jest czerwony, zielony, no prawie w ogóle nie widać, że to jest różnica. To jest czerwony, zielony i jeszcze żółty, ale tego już nie mam. W ogóle mój nie lubił czerwonych, ale w ogóle polecamy je. I to jest Vitapola.
I jeszcze ostatnią <laughs> rzeczą.
E, zwykłe herbatniki, chomiki naprawdę je lubią. Zwykłe w sklepie normalnie można kupić, takie jak dla nas.
Okej, to by było chyba na tyle w tym odcinku, więc dajcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Cześć!